I kupuję sobie najlepszą emotkę na świecie. Ustawienia. Identyfikator. Wszystkie żądania zwrotu. Tak. Zwróć żądania. Gramy pary. Dawaj turniej. Odpal turniej. Zaraz. Dawaj turniej. Turniej dawaj najpierw. Bo ty możesz ze mną zagrać, co nie? Jak jesteś na mojej platformie. Tak. <laughs> O kurwa. Dobra, gramy, będzie beka. Musimy się napocić. Widzisz, też masz sto czterdziesty siódmy level. Ej, a w parach, no dałem, dałem ten. O, gramy, o tak. <laughs> Jakby Bartek miał P S cztery, to byśmy ten się napocili na turniejach, nie? Dobra. Tak. Ej, co? Czemu przestałeś, lamusie? Jeździ. Nie wstawaj. A ta matka Eli jest na najlepsza na świecie, Crazol. No serio, nie, nie jedz zupy teraz, bo ci mówię poważnie. pięćdziesiąt lajków i, i, i idziemy na Robloxa. <laughs> No. Ile? dziesięć, dziesięć tych, dziesięć punktów maksymalnie. O kurde, od piętnastej do osiemnastej, to co, do osiemnastej gramy, nie? Ej, musimy polecieć tam, gdzie nikt nie poleci. Dobra, jedziemy, Kacper, chodź. Uciekamy stąd. Uciekamy, chodź, Kacper, Kacper, chodź, uciekamy stąd. Gdzie ty idziesz? Jedziemy stąd. O nie, nie pojechaliśmy. Dobra, gdzie lecimy? Z potencu. A tam. Tam? A nie lepiej tu? Patrz, ja tam zaznaczę tu. A, a właśnie, tam. Ja tam zawsze lecę z moim kolegą. Jak, jak, jak on, bo on nie umie grać normalnie, to on nawet z pompy nie umie grać i mówi, że pompa jest głupia, więc i zawsze tam z nim lecę. Tam jest dużo fioletowych rzeczy, czasami dropi. Ej, a tutaj można wykonywać zadania, czy nie? Wiesz co, ja na następnej rundzie może pójdziemy na agencję, dobra? <laughs> I zapomniałem wpisać hashtag turniej. <laughs> Czekaj, chodź Kacper, wbijmy na mojego live'a i daj like. Nikt jeszcze nie wbija.
Musisz. Nie możesz, dobra. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tam lecę. Chodź ze mną, przyjacielu. No, no muszę. Ja zapomniałem. Lama to gówno i tak ci z niej nic nie wydropi. Ta co, pewnie jakieś gówno. Ej, tagów mi nie, tagów mi nie dodało. No zobacz, mam pusto. No w opisie idzie. Typa mamy już od razu. Nie, tutaj. U nas. Dwóch. No i mnie już wy... Patrz, patrz, patrz. No i mnie zabił. Odro... A możesz mnie tutaj kartą odrodzić, czy nie? Pompę złotą znaleźli, frajerzy. O, przeszu- przeszukuje mnie, to lepiej uciekaj. Co za pajace. Chłopca pompę złotą znalazł w ogóle. Ej, możesz kartą mnie to odrodzić, to jest zarąbiście. Aha. Ale oni mają złotą pompę, więc nie wiem, czy masz jakiekolwiek szanse. To nieźle chłopco robi. Chłopco robi! A, chłopco zginął. trzydzieste ósme miejsce, jest do patrz, jak oni się wybijają, jak jesteśmy trzydzieści osiem. Dawaj gotowość, da się gotowość, czy trzeba wyjść? Da się, nie da się. Wyjść do lobby. Jak to zero punktów? Powaliłeś typa. Po co? Ja z nikim nie będę grał, oprócz ciebie. Potem idę na rydyry. Dwa. Jutro. Nie chcę się.
Cholera. Spieprzył mi.
Okej, boomer.
Dobra. Trzeba założyć spoconego skina. Mm. Co to jest spocone? Mm. Mm. E. To jest spocone, dobra.
Nie no, chyba skuterek oddam.
Nie oddawaj go.
I kupię sobie tamtą emotkę.
Nie!
Tak, muszę chyba.
Ta emotka jest brzydka.
A to mi się nie podoba.
Skuterek jest lepszy.
Nie, to kupię sobie chimichangi.
Nie, ty debilu! <laughs> Nie rób tego, ty debilu.
Nie wyzywaj mnie, bo mnie zgłoszą.
Dobra, nie rób ty tego, ty kasztanie dzbanie.
O, ale mam ładne emotki, chłopie YouTube'a. O, coś się wczytuje.
Mhm. Ogląda ktoś live'a?
Czemu mnie wyzywasz? To kupię sobie chimichangi.
Nie, ty debilu!
Nie wyzywaj mnie, debilu. Czemu mnie wyzywasz znowu?
No bo ty chcesz kupić jakąś głupią emotkę, opie.
Minus the need of push-button technology. We bought it, we loved it, we lived it, paid less for it, got more of it, and we didn't Napstertize it.
Aha.
Dobra, idziemy na słony.
Gdzie? <laughs> W Poceńcu! To jest turniej. <laughs> Co za kasztan. Powodzenia. To to już nie we... Ale lagi, co się dzieje? Jesteś?
No, jestem, jestem.
Okej, ale ty też masz tutaj lagi, co nie? Już wiem, jak się czujesz, jak masz lagi. Jezu, piętnaście osób widzę koło siebie.
Milion... To jest, to jest lama.
<laughs>
Na tym domu.
Tak, ano.
Dlatego tam nie lecę. Ja lecę na ten niebieski.
Lecę tu.
Chodź na niebieski.
Lama na domu w ogóle. Gdzie na niebieski?
No na ten, na którym ja jestem.
Ale lagi!
No ta! Mają dwie bronie już.
Aha, okej, boomer. W ogóle jak oni lądują szybciej od nas?
Nie wiem.
Gdzie da się grać turniej? Jedziemy na areny.
Debile.
Yy, na boksy.
No.
A ja mam duży ping.
Ja też.
Chyba odinstaluję Red Deada.
Nie. Nie masz prawa. Nie możesz, idziemy na G T A.
To odinstaluję G T A.
Nie możesz, idziemy na Fortnite.
To odinstaluję wszystko. PlayStation odinstaluję.
<laughs> Odinstaluję PlayStation. <laughs> Kurde. Okej, boomerze. Okej, boomerze. Ty boomerze boomowy.
Okej.
Boomowy boomerze, ty. E. Tryb kreatywny, ja założę O G skina.
Ja poszukam jakichś O G kolegów.
Nie.
Koks to ja. Zaproś. <laughs> Karol Mini, zaproś. Są O G koledzy.
No nie. No nie. Co ty zrobiłeś?
Co, lejemy go kilofami, jak dołączy? <laughs>
Tak.
Dawaj, dawaj, murzynie.
Co ty powiedziałeś?
Nic. X-Force. Co to znaczy? Żartowałem, ale brzydkie skiny.
Tylko ta z mieczem jest ładna.
Nie.
Przynajmniej jej miecz.
Crazy jest fajna. Za pięk-, piękna jest.
To jest brzydka emotka.
Sexy jest.
Okay.
I do tego jeszcze ruszana.
Ona nie jest ruszana.
A, to sobie i tak ją kupię. Sexy.
Ona jest, na... jest najbrzydsza emotka w tej grze, chłopie.
Ta najbrzydsza emotka w tej grze to jest Pon Pon.
Pon-pon? Pon-pon jest śmieszny. U, i, u, a, ding, dong, ding.
Nie, najgorsza emotka w tym sezonie to jest Never Gonna te, te, te.
A to nawet nie było w tym sezonie dodane, idiota.
No w tym, w tej grze najgorsza emotka to jest Never Gonna.
No nie, to jest najlepsza emotka.
Nie.
Dobra, nie najlepsza, ale jedna z lepszych.
Najlepsza emotka w tej grze to jest Hono Tuno.
No, no, dla Bartka. <laughs>
<laughs>
Bartkowi będzie pasować, bo on wszystkich lubi stalkować, szczególnie dzieci.
Kacper, pokaż parkour tricks. Skakuj tu. Chyba nie mogę tu wskoczyć. O, udało się. Nie da się. Czekaj.
<laughs> Jakie? O G. O Jezus. Boomer.
Nie umiesz. Brawo.
Zrobiłem ci, zejdź. Ej, zepsułeś mi emotkę. Ej, Kacper, weź tu, ja pójdę, ja się spróbuję dostać tam wyżej. Aha, okej, boomer. Przez ścianę prawie przeleciałem w ogóle do tego bunkra. Nie, to nie bunkier, prawie przez ścianę przeleciałem. Dobra, muszę tam do ciebie przylecieć. Ścigamy się.
Uciekam przed tobą.
Ścigamy się. Chodź, musimy tutaj iść. Tu chodź. I ścigamy się do tamtego roku. Dawaj, stań tu. Dobra. Czemu wyprzedziłeś mnie? Byłeś prze przede mną, odpaliłeś emotkę, lamusie. <laughs>
<laughs> Nie masz odpalonej emotki nawet.
Kłamiesz. Jak się w to grało?
A nie wiem, jakoś tak. Tak w sumie to nie pamiętam.
Chłopco uciekł. I co? Tak. Oczywiście, żebyś dodałeś sto osiemdziesiąt. No co ty robisz, spoceńcu? Okej, boomer.
Skąd ty masz dwie rybki? Ty spoceńcu.
No nie. sto siedemdziesiąt dostałeś przez przypadek. I byłeś na strzała, mogłem cię z... Zapomniałem, że tu się tak da grać. Zapomniałem, czekaj. Już pamiętam, co się trzeba robić, żeby z tą wygrać.
Co? <laughs> Otworzyłem mu okno z drugiej strony w ogóle, a ten myślę, że tam będę. Ej, bo ja przez schody edytowałem w ogóle ścianę.
Okej, boomer.
Czekaj, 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 mam pomysł. Tak?
O, ktoś mi napisał pewnie Bartek, czy chce z nim grać.
No, zobacz.
Nie, Bartek. Kolega. Co ty robisz? Spoceńcu. O Jezu, jak się obsrałem. No i chłop, co mnie trafił, ja go nie mogę trafić. Dobra, nie chcę mi się w to grać. Wyłączam live'a.
Co?
Nikogo nie ma, wyłączam live'a.